Cześć. Witam cię w podcaście Trenuj z Foxem, w którym pragnę przekazać informacje, które mogą ci pomóc lepiej zrozumieć, jak działa nasz organizm i jak można poprawić swoją jakość życia. Trenuj z Foxem podcast. Okresowe posty. Czy należy je robić? Ostatnimi czasy coraz popularniejsze stają się okresowe posty. Polegają one na tym, że konsumujemy kalorie tylko przez określony czas w trakcie trwania doby. Istnieją różne modele, np. 12 godzin jedzenia na 12 godzin niejedzenia, lub 16 na 8, lub 20 na 4. Niektórzy stosują również posty trwające np. dzień lub kilka dni. Te mogą mieć skutki oczyszczające, lecz zdania są podzielone, a temat mocno kontrowersyjny. Wiele mówi się o skutkach zdrowotnych okresowych postów, o słynnej autofagi. Czyli oczyszczaniu się organizmu z martwych komórek, lub oczyszczaniu z toksyn. Jakkolwiek brzmi to atrakcyjnie, należy zadać sobie pytanie, czy okresowe posty są rzeczywiście potrzebne i czy powinniśmy z nich korzystać. Rzeczą najważniejszą, którą należy poruszyć, i dlaczego posty prawdopodobnie znajdują tylu zwolenników, jest ujemny bilans kaloryczny. Ujemny bilans kaloryczny jest to stan, w którym nasze ciało zużywa więcej energii niż przyjmuje. Uwalniane są wówczas pokłady energii zmagazynowane w postaci glikogenu oraz tkanki tłuszczowej, aby uzupełnić braki w dostawie energii. Jest to mechanizm hormezy, omawiany w poprzednim odcinku. Organizm staje w obliczu trudu i musi pobudzić swoje mechanizmy obronne, aby pokonać trudność w postaci niedostatku energii. To daje nam poprawę samopoczucia, wyglądu, zmniejszenie stanów zapalnych, chociażby obniżenie poziomu glukozy. Lecz zależy to tylko i wyłącznie od ogólnego spożycia kilokalorii, nie od modelu żywieniowego. Okazuje się najprawdopodobniej, że nie ma znaczenia, czy robimy okresowe posty, czy jemy 10 posiłków dziennie. Ważne jest po prostu, abyśmy okresowo przebywali w ujemnym bilansie kalorycznym abyśmy odczuli pozytywne skutki zdrowotne oraz utratę masy ciała, jeśli jest to naszym celem. W przypadku, gdy ktoś chce nabudować masę, sytuacja jest oczywiście odwrotna. Musimy jeść więcej niż zużywamy, aby ciało miało budulec do budowy. Czy zatem okresowe posty są bez sensu? Nie do końca. Sam stosuję okresowe posty oraz polecam je innym, ale nie z powodu autofagi czy oczyszczenia duszy z toksyn. Ale z innych bardzo pragmatycznych powodów. Po pierwsze, okresowe posty powodują, że uczymy się, że głód nie zawsze oznacza, że musimy od razu zjeść. Głód jest potrzebny, byśmy przetrwali, lecz przy obecnym nadmiarze kilokalorii zdecydowanie przesadzamy z częstotliwością i ilością przyjmowanej energii. Warto odzwyczajać nasze ciało od ciągłego podnoszenia poziomu cukru we krwi. Ma to duże korzyści metaboliczne oraz zdrowotne. Często nie potrzebujemy jeść, lecz wystarczy, że dostarczymy sobie elektrolity. Warto spróbować, jeśli spróbujemy okresowych postów, aby dbać o dostarczenie elektrolitów. Może to być jakaś forma suplementu z elektrolitami, ponieważ znacznie poprawia to samopoczucie, a także może hamować odczuwanie głodu. Po drugie. Głód jest często spowodowany spadkiem poziomu cukru we krwi, a ciało będąc przyzwyczajone do ciągłej dostawy glukozy, nakazuje nam ją stale uzupełniać. Stopniowo przyzwyczajając organizm do coraz dłuższych przerw między posiłkami, uczymy je, by skorzystało ze swoich rezerw tkanki tłuszczowej i zaczynamy chętniej korzystać z tłuszczu jako źródła energii. Co w połączeniu z treningiem siłowym, odpowiednim spożyciem białka oraz ujemnym bilansem kalorycznym powoduje, że redukcja staje się dużo łatwiejsza i przyjemniejsza niż cierpienie związane z niską ilością węglowodanów na restrykcyjnych dietach redukcyjnych. Ilość tkanki duszczowej, jaką posiadamy, to dziesiątki tysięcy kilokalorii, lecz przez to, że organizm przestawia się jedynie na glukozę jako źródło energii, jest ona bardziej preferowanym źródłem energii przez nasze ciało. Przestajemy mieć tak, jakby dostęp do tkanki tłuszczowej. Stąd ogromne spadki w energii i złe samopoczucie, gdy ktoś nie je dłużej niż zazwyczaj. Po trzecie, ujemny bilans kaloryczny dużo łatwiej jest osiągnąć, jedząc tylko przez np. 8 godzin w trakcie dnia. Niż gdy jemy od rana do wieczora. Mamy po prostu fizycznie mniej czasu na przejedzenie ilości kalorii wymaganych przez nasz organizm, co ułatwia wejście w stan ujemnego bilansu kalorycznego. W momencie, gdy dłużej nie dostarczamy energii i ciało nauczy się korzystać z tkanki tłuszczowej jako źródła energii, wydziela nam się epinefryna, czyli adrenalina, która podnosi czujność i ma pomóc zdobyć nam pożywienie. Oraz wytwarzają się ciała ketonowe które zmniejszają chociażby stany zapalne i mogą powodować świetne samopoczucie oraz brak spadków energii. Stąd tak wiele osób poleca okresowe posty, ponieważ po czasie paradoksalnie czujemy się dużo lepiej niż przy ciągłych spadkach poziomu cukru we krwi oraz stanów zapalnych od ciągłej konsumpcji. To najprawdopodobniej największa zaleta okresowych postów i powód dla którego sam je stosuję. Zatem jeśli chcemy spróbować okresowych postów, możemy zacząć najpierw nie jeść 2-3 godziny przed snem. Nawiasem mówiąc, powinno być to przestrzegane niezależnie od modelu żywieniowego, ponieważ obfite posiłki przed snem zaburzają naszą architekturę snu. Następnie co tydzień możemy próbować odraczać pierwszy posiłek o na przykład godzinę. Od wstania aż osiągniemy dogodne dla nas rozmieszczenie posiłków. Ważne jest po prostu klasycznie stopniowe wprowadzanie zmian, żeby nasz organizm mógł się przyzwyczaić i zaadaptować. Podsumowując, bardzo ważne jest, aby nie mylić okresowych postów z po prostu nieregularnym jedzeniem i spożywaniem śmieciowych produktów. Gdy akurat znajdziemy moment na zjedzenie, nadal dieta musi zawierać niezbędne nienasycone kwasy tłuszczowe, tak zwane zdrowe tłuszcze oraz białka. W przeciwnym wypadku możemy nabawić się napadów głodu lub innych zaburzeń odżywiania. Jest to model żywienia, który może nam znacznie ułatwić życie, jeśli będzie wykorzystany prawidłowo. Lecz nadal należy pamiętać o zbilansowanym żywieniu i o ograniczeniu spożycia kilokalorii, jeśli chcemy stracić tkankę tłuszczową. Fizyki nie oszukamy i jeśli mimo okresowych postów przekroczymy swoje zapotrzebowanie np. słodyczami o 1000 kcal, nadal będziemy zyskiwać na masie. Podstawą sukcesu dietetycznego jest zawsze próba ograniczenia produktów wysoko przetworzonych do minimum. Temat jest złożony, zdania i stanowiska są podzielone i każdy musi wybrać co najbardziej mu odpowiada. Ważnym jest, aby po prostu zwracać większą uwagę na to, co się je, pamiętając przede wszystkim o spożywaniu białka i zdrowych tłuszczy, abyśmy zaczęli wyglądać lepiej i czuć się lepiej, co skutkuje znaczną poprawą zdrowia. Trenuj z Foxem.